Hej, witajcie, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem oczywiście Placko Maniak, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Minecrafta na single playerze. Yy, robimy tutaj sobie nowy świat i będzie to nowa seria na moim kanale. Nazwiemy ten świat oczywiście tutaj YouTube, yy, YouTube świat, żeby nie było. Oczywiście Game Mode Survival. No i tworzymy nowy świat. No i właśnie, to będzie nowa seria na kanale, będzie nowa seria właśnie z Minecrafta. Mam nadzieję, że to przyjemnie wam się będzie oglądało i że y, po prostu docenicie mnie i że zostawicie tę łapkę w górę, e, w górę i suba z dzwoneczkiem. Dobra, a więc jesteśmy w świecie. Zrespiliśmy się, widzę, że y, na bagnach. Tutaj dużo zwierząt wokoło. O, i jest y, od razu na starcie pustynia i ta, y, jak to się nazywa? Czemu ja mam w ogóle defaultowego skina? Nie mam pojęcia. Y, ustawiałem sobie skina innego, mojego. Y, tutaj w ogóle ten. Jest y, sawanna też. Y, jest tutaj mm, ta właśnie świątynia pustynna, więc wchodzimy tutaj oczywiście. Zanim ja to zniszczę, to miną wieki. Nie, no dobra. Jednak nie niszczy się tak wolno, tak jak myślałem. Dobra, no to schodzimy tutaj na dół. Albo czekajcie, czekajcie, czekajcie. Oby nie stanąć tylko na tą płytę, bo wtedy wybuchniemy, co nie? Dobra. Czekajcie, tu już pewnie będzie zejście. No tak. No to co jest? Nie no, dobra. Może najpierw skraftuję sobie chociaż jakiś kilof, co nie? Yy, kiedyś to się grało po prostu, moi drodzy widzowie, w Minecrafta. Grało się naprawdę. Stare, dobre czasy powróciły na mój kanał. Kiedyś też, yy, jak zaczynałem nagry na, nagrywać na YouTubie, no co ja go nie zniszczyłem? Jaki lag był w ogóle. Kiedyś jak zaczynałem nagrywać na YouTubie, no to właśnie ten. Yy, zaczynałem nagrywać Minecrafta, ale niestety <laughs> skasowałem te filmy, bo były one co najmniej cringe'owe, co nie? Dobra, mam wystarczająco drewna, teraz stworzymy sobie crafting table. Stworzymy sobie patyki. Okej. Okay. Stawiamy sobie crafting table. Tworzymy drewniany kilofik. Czekajcie, dobra. I szybko kopiemy na dół, żeby zdobyć oczywiście te kamień, co nie? No, jakieś osiągnięcie już zdobyłem tutaj właśnie. Stone Age się nazywa, czyli epoka kamienia. Dobra, zbierzemy sobie tyle trochę kamienia. Dobra, dobra.
Dobra, wchodzimy na górę z powrotem. Tutaj proszę bardzo. Tworzymy sobie ten kilofik. Proszę bardzo. Elegancja, Francja. E, teraz mam nadzieję, że coś będzie tam dobrego w tej świątyni. Mam taką naprawdę nadzieję. Oj, oj, oj. Dobra. Ale szybko rozwala to. Dobra, zarąbiście. Od razu zniszczymy tą płytę, żeby się na nią czasami nie stanąć. I co tu my tu mamy? Ojej, sam shit. O, dobra, chociaż jest jakaś zbroja na konia. Ale, o, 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 tutaj powiem wam, moi drodzy, że naprawdę dobry lód. O, jakiś książka, złote jabłko, złoto. Czekajcie, wszystko to sobie zbiorę tutaj oczywiście. Zgniłe mięso mi nie jest potrzebne za bardzo. E, tutaj, co my tu mamy? Dobra, kości. O, tutaj jest coś ta, takiego. To sobie zbierzemy. Piasek mi niepotrzebny. I tutaj już nic raczej, e, nie będzie. Dlatego wspinamy się z powrotem na górę. Tutaj oczywiście starczy mi bloków, no tak średnio mi starczy, dobra. Dobra, albo starczy, czekajcie. Nie, jeszcze, jeszcze jeden tutaj blok, dobra. Dobra, gicik. Y, teraz y, lecimy sobie dalej. Y, tutaj oczywiście myślę, że pójdziemy w stronę pustyni, bo czemu by tu nie. Koło tej sawanny, żeby w razie czego mieć dostęp do drewna. To sobie postawię, po co mi w ogóle ta płytka. Dobra, mam nadzieję, że znajdziemy jakąś osadę, wioskę, co nie? O, wtedy będzie właśnie przyjemnie. Dobra, lecimy. Lecimy przez pustynię. O, właśnie, bo jeszcze na głód trzeba uważać, że zapomniałem. W ogóle. A tutaj na pustyni tak nie ma co za bardzo do żarcia. O! Portal do Netheru. Zarąbiście. I tam jest jeszcze ten, taki zwykły bio, bo, biom. Jak to tak się mówi na to. Dobra, tu nic nie ma. Tu nic nie ma, ale jest portal do Netheru. I to jest coś fajnego. Bo tutaj już jest zrobiony ten portal do Netheru, naprawdę. Eee, trochę, nie? Nie trzeba zbierać tyle obsydianu, żeby go stworzyć. Nie ma. O, jest skrzynka. Już miałem mówić, że nie ma. O, jest jakaś łopata. Jest to. O, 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 patrzcie, już będziemy mogli łączyć wejść do Netheru. Trzy obsydianu. Nie, nie będziemy mogli, ale będzie niewiele brakować. Tak. Czekajcie. Tak. Nie, no tragiczny jestem, naprawdę tragiczny jestem. Gdzie ja postawiłem ten obsydian? Dobra, trudno się mówi. Nie no, tragiczny jestem, naprawdę. Trage... O, no i wioska, no i zarąbiście. O tym właśnie mówiłem. U wiosce jest właśnie dużo surowców.
Yy, do zbierania. O, tu są nawet domki. Może tu zamieszkamy nawet w tej wiosce. Albo prze-, przestacjonujemy trochę. Tu nic nie ma. Ale jest ten. Nie, nie będę tego łopatą, bo ta łopata się strasznie szybko psuje. Dobra. Pozbieramy sobie tutaj. Dobra. Dobra, pozbieramy sobie tutaj, żeby mieć na chleb, co nie? O, gdzie to jest? Tutaj. Dobra, przetworzymy to sobie na chleb. O Jezu, jak tego dużo. Przetworzymy sobie to, o tak, proszę bardzo. Czemu tutaj się nie da? Dobra, super. Superowo, superowo. Okej. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, tutaj coś może być jeszcze przydatnego. Tutaj villager co ma do zaoferowania? Takie gówno trochę ma do zaoferowania. Przepraszam, musiałem to powiedzieć. Yy, co my tu jeszcze mamy? Jakieś tam terakotę tutaj widzę mamy. I tutaj, co wy tu robicie we dwójkę? Wam się nie da tradować, okej. Okej. Dobra, gdzie jest kowal jakiś? Ja chcę jakieś skrzynki w ogóle, czemu ty nie masz żadnych skrzynek w tej wiosce? Lol. Nie ma żadnych skrzynek w tej wiosce, ale wezmę sobie łóżko przynajmniej z tej, z tej wioski. Więc to się raczej nie osiedlimy, bo tutaj tak jest shitowa trochę ta wioska. No, czemu to się... Czemu ta klawiatura jest taka zepsuta? Nie no, klawiatura mi się zepsuła, widzowie. Patrzcie, przycisk mi odpadł w ogóle z klawiatury, muszę sobie nową kupić. Nie no, tragiczny jestem jakiś. Tragiczny jestem, naprawdę. Nie no, widzowie, tragiczny jestem. Nie mogę dwa razy W przycisnąć. Nie no, tragi, tragedia. Będę musiał tak podróżować. Nie no. Tragedia. Czekajcie. <laughs> Będę tak. Ej, czemu? W ogóle na laptopowej klawiaturze też nie mogę, bo ja mam laptopa, co nie? Podłączonego do monitora. Też nie mogę podróżować tak. Czyli to nie, nie zepsuło się. A, bo ja ten! Nie mam tego! No! Yy, głodu, dlatego nie mogę podróżować, a już myślałem. Lol. Ale jestem debilem. Dobra. Lol. To jest chlebka, zrobimy dużo.
Chlebek, chlebek, chlebek. Chlebek, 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 chlebek. Dobra, tyle nie, nam wystarczy na razie. Zrobimy sobie potem też trochę chlebka. Dobra, zrobimy sobie ten crafting table. Zjemy sobie chlebka. I teraz mogę biegać, no. A jestem gałganem jednak. Dobra, pozbieram sobie jeszcze tego. Przepraszam, ale... Oj, przepraszam, no nie chciałem ci uderzyć. A Iron Golem się na mnie wkurzy. Dobra, tutaj robimy sobie tak. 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 Co tam jest w ogóle? A, jakaś kopalnia? Czy co to jest? Nie, łóżko mi niepotrzebne. Już mam jedno. Tu jest coś jeszcze. Eee, nic nie ma. Trage- tragiczna jest ta wioska, naprawdę, tragiczna. Tragiczna wioska, nic tu nie ma. Ale, czekajcie, jeszcze nie przeszukałem tego domku. Nie no, tragedia, nic tu nie ma. Dobra, weźmiemy drugie łóżko. Nie no, trage- tragiczna wioska. O, pójdziemy spać od razu tutaj. O, zombiaka słychać w ogóle. Zombiaka słychać w ogóle. Nie wiem, dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek, widzowie. O, tam jest sawanna, ale my... Co ty robisz, króliku? My pójdziemy dalej w pustynię. Dobra, ja się żegnam z tą wioską ogólnie. Tu, tu, tu coś będzie? Nie ma nic. Nie no, tragiczna wioska. Co tu się dzieje? Kot zagryzł tego królika. Wypia, wypadł stąd. Nie no. Dobra, już chyba będę mógł spać. Dobra, no i git. Odblokowaliśmy jeszcze osiągnięcie od razu. Słodkich snów. No i dobra, lecimy. O, no i kolejna wioska, no zarąbiście. Mam nadzieję, że w tamtej wiosce coś będzie. Dobra. Dobra, kolejna wioska. Dwie koło siebie ogólnie. Tutaj, tutaj. Zarąbiście. Teraz się respią strasznie dużo tych wiosek się respi. No i bardzo dobrze się dużo respi tych wiosek. Może tu sobie zamieszkamy nawet, w tej wiosce. W następnym odcinku będziemy budować dom, co nie? W następnym odcinku będziemy budować domek. Sobie, tutaj. No i tutaj mam nadzieję, że coś będzie. Naprawdę nic tu nie ma. Nic. Myślałem, że coś będzie w tym domku, tak szczerze. Nie ma. Nie wiem, tragedia, tragedia.
Tragiczna wioska kolejna. Nie, tragedia, naprawdę, nic tu nie ma. Chociaż jedzenie znalazłem, dobra, tyle, tyle dobra, tyle w tym pożytku. Ty, nie, no tragedia, nic tu nie ma. Totalna tragedia. Nie ma. Nie ma tu żadnego kowala ani nic? Nie, no tragedia, nic tu nie ma. O, tu jest chyba coś. Wreszcie dwa chleby znalazłem, ale rarytas. Ale rarytas znalazłem. Dwa chleby, widzowie. Dwa chleby znalazłem. Ale rarytas znalazłem naprawdę. Tragiczny, tragiczny jest. Dobra, tutaj, tu zwierzęta trzymają z tego co widzę. O, to jest stajnia w ogóle, jakaś obornia, czego jak to się nazywało. Co to masz do... O, ja mam tego, to ja sobie wezmę emeraldy od ciebie. Zawsze się do czegoś może przyda, przydadzą te emeraldy. Ten za sześć chleba ma. Nie no, tak średnio jesteś gościu. Tak średnio. Z tobą mogę się dealować. Taki średni to masz te deale. Dobra. Dobra, idziemy szukać kolejnej wioski. To jest obornia w ogóle. Sprawdzę, bo pierwszy raz widzę obornię w ogóle. Dobra, zabierzemy sobie im pochodnie jeszcze. Się mogą przydać. Dobra. Zabierzemy sobie chlebek. Pam. Pam. Dobra. Jeszcze tu sobie te weźmiemy. Te, te żyto, czy jak to się nazywa, pszenicę. To są te hay bale, to się nazywa po angielsku. Tutaj proszę bardzo. I, in perfect English. Dobra, pozbieramy sobie to wszystko. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze tu jest do pozbierania. Będziemy mieć tyle jedzenia, że pod dostatkiem, naprawdę. Tak i tak. No i super, mamy pod dostatku jedzenia. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Idziemy w pustynię, tak jak mówiłem. Proszę bardzo, iść w pustynię? Nie wiem, czy iść w pustynię. O, tam jest kolejny jakiś biom. Pa. Dobra. Idziemy w pustynię.
Czy ja przypadkiem nie odpaliłem live'a? Tylko odcinek? Na pewno, nie wiem. O kurde, jaka góra tam jest. Jaka? No i kolejna wioska, coś się dzieje, widzowie. Trzy wioski koło siebie. Dobra, jeszcze przeszukamy tą wioskę i będziemy kończyć odcinek, co nie? Dobra. I tu będziemy mieć tyle do dealowania tego pszenicy w ogóle, że nie wiem. Czy będziemy mogli się z nimi zdealować i to strasznie. O, tu nic nie ma. Nie, no jak w tej wiosce nic nie będzie, to będzie tragiczny, tragi-, tragedia totalna. Tu też nic nie ma, no idź stąd. Nie ma, nie ma nic, no. Nie, no tragedia, jeszcze nie mogę wyjść. Dobra. Nie ma. Nie, nie, nie ma nic, nie ma nic, widzowie. Nie ma nic w tej wiosce. Łoże szpytę. Jaki tam było ten. O, a ty co masz do zaoferowania? Ty masz takie coś do zaoferowania, tak? Bo ty jesteś rzeźnikiem. No dobra. Nic nie ma. Zadzwonię dzwon. Nie no, nic nie ma, tragedia. Kolejna wioska, nic nie ma. Już wiem, jaki będę miał pomysł na odcinek. Znaczy na tytuł odcinka. To jest ocean. Jaki ładny w ogóle. O, znowu. Nie no, tragedia. Nic tu nie ma. Kompletnie nic. Dobra widzowie, zakończymy na tym celu odcinek. W następnym odcinku, tak jak już mówiłem. Czekajcie. Jeszcze może tutaj coś będzie. Będziemy budować dom w następnym odcinku. Nie no, to tragedia, nic tu nie ma. Nic tu nie ma, nic tu nie macie. Hy. Dobra, kończymy odcinek. Pa, pa.